Zadania do zrobienia łatwo rozchodzą się po kontach, dosłownie. W aplikacji wszystko ląduje tam, gdzie powinno, w zakładce Zadania. To ostatnia opcja w naszym menu Studio, ale jedna z tych, które naprawdę robią różnicę. Jeśli chcesz ogarnąć studio na co dzień, to tutaj warto zaglądać. Po kliknięciu w zakładkę Zadania widzisz pełną listę. Wszystko, co jeszcze do zrobienia i wszystko, co już odhaczone. Możesz przełączać widok, klikając przycisk u góry ekranu. Chcesz dodać nowe zadanie? Klikasz Dodaj zadanie i wpisujesz tytuł, termin oraz osobę, do której chcesz przypisać to zadanie. Możesz też dodać zadanie tylko dla siebie i działa to dokładnie tak samo. Na końcu wybierasz Dodaj zadanie i gotowe. Gdy zadanie zostanie wykonane, po prostu je oznaczasz. A jeśli chcesz je usunąć, kliknij trzy kropki obok i wybierz ikonę kosza. Zadania w aplikacji Kwadron pozwalają Ci działać konkretnie. Nic nie znika, nic się nie miesza. Wszystko w jednym miejscu. Teraz masz pod kontrolą całe studio i całą aplikację Kwadron. Od konta, przez zakupy, aż po codzienne ogarnianie pracy. Jeśli chcesz wrócić do konkretnego tematu, na naszym kanale znajdziesz wszystkie filmy, czytelnie posegregowane i zawsze pod ręką.